Cześć, dziś popowiadam trochę o składnikach w kosmetykach, jak to się stało, że zaczęłam na nie bardziej zwracać uwagę, z czego to wyniknęło i też na jakie składniki ja zwracam uwagę, aby ich w składzie nie było, których po prostu chcę unikać bądź bardzo mocno ograniczać. Też kilka razy pojawiło się pytanie, czy maluję również klientki tylko kosmetykami naturalnymi, więc też na to odpowiem, jakie jest moje podejście do tego tematu. I może zacznę od początku, jak to się stało, że zaczęłam zwracać uwagę na składy w kosmetykach. Tak naprawdę, jeśli chodzi o to, to ja zawsze zwracam uwagę na to, co kupuję w sklepie, czyli produkty żywnościowe, spożywcze. I zawsze zwracam uwagę na składy. Staram się zawsze kupować produkty jak najmniej przetworzone, jak najmniej chemiczne. Oczywiście czasem się zdarza, ma się ochotę na jakieś gorszej jakości jedzenie, ale bardzo, bardzo rzadko to u mnie występuje. W każdym razie tak, mocno zwracam uwagę na skład i w pewnym momencie stwierdziłam, że okej, w jedzeniu zwracam uwagę na to mocno. A co w takim razie, jeśli chodzi o kosmetyki? Czy tutaj również są różne produkty, których może niekoniecznie jest dobrze używać, może które nie są zbyt dobre dla organizmu? I zaczęłam czytać, zaczęłam wchodzić na różne blogi, portale dotyczące właśnie składów kosmetyków, co powinno, a co nie powinno się w nich znajdować, co jest dla nas najzdrowsze, najlepsze. I właśnie otworzył mi się wtedy świat kosmetyków naturalnych. Zaczęłam patrzeć, jakie kosmetyki alternatywne są lepsze, na co można zwrócić uwagę, które są po prostu lepsze dla organizmu, dla naszego zdrowia i tak dalej, a które będą równie dobre jak kosmetyki te standardowe, tradycyjne powiedzmy. I faktycznie znalazłam wiele, wiele bardzo dobrych jakości produktów, o których zresztą mówiłam w filmie ulubione produkty kosmetyczne właśnie naturalne, tutaj Wam zostawiam link. Bardzo polecam Wam tam zajrzeć. Jak również w komentarzu, bo tam wiele dziewczyn też polecało fajne kosmetyki, których również używa. Rozpisałam sobie taką listę składników, na które staram się zwracać uwagę, aby ich nie było. Po prostu ich unikać, bądź bardzo mocno ograniczać. I chciałabym właśnie Wam o nich wspomnieć, jak to wygląda u mnie, na co ja zwracam uwagę. I też oczywiście ja tutaj będę posiłkować się telefonem, jak również notatkami, które sobie zrobiłam przed nagraniem, żeby też nie pomylić, nie jestem chemikiem, nie jestem znawcą, nie jestem mega, mega, mega w tym idealna, jeśli chodzi o te składy kosmetyków i mogę coś przekręcić. Dlatego wolałabym po prostu posiłkować się wiedzą, którą mam tutaj na telefonie, bo ja też i dla Was może to być też taka podpowiedź, że jeśli nie jesteście w tym jakoś bardzo zagłębione, może dopiero słyszycie o tym, że warto zwracać uwagę na składy w kosmetykach, że jednak to też ma znaczenie dla naszego organizmu, dla naszego zdrowia, to też właśnie polecam Wam zrobić notatkę na telefonie, tak jak ja zrobiłam, i na przykład w momencie zakupu zwracać uwagę, czy te składniki się znajdują w tym kosmetyku, czy też nie. Również warto zwracać uwagę na certyfikaty, które pomagają mega, mega, mega w zakupie. Wtedy nawet nie trzeba sprawdzać tego składu, bo już wtedy wiecie, że ten kosmetyk naprawdę jest dobrej jakości i to jest bardzo, bardzo ułatwiające sprawę.
I może właśnie zacznę od tych certyfikatów w takim razie, które tak naprawdę pomagają w podjęciu decyzji, która wiecie, że będzie na pewno dobra. Takie dwa najczęściej spotykane certyfikaty u nas w Polsce czy w Europie to EcoCert, jak również Cosmos Natural bądź Cosmos Organic, bo to też zależy od tego, czy składniki, które są użyte w kosmetyku, są organiczne, właśnie z plantacji ekologicznych, organicznych, czy też naturalnych, które również spełniają normy dotyczące opakowań, żeby były recyklingowane bądź biodegradowalne, przyjazne dla środowiska i też nie naruszały tego środowiska. Więc to są różne takie składowe, które wpływają na to, czy dany kosmetyk, produkt dostanie ten certyfikat, o który oczywiście marka i ten dany produkt musi się starać. Na przykład taki certyfikat ma podkład z AA Go Green. Na przykład ma też taki certyfikat produkty właściwie z Puro Bio, chyba wszystkie z tego co kojarzę. I jeszcze są takie dwa, trzy certyfikaty, które są w innych krajach bardziej popularne. Na przykład we Włoszech jest to ICEA, w Niemczech niemieckie właściwie jest to certyfikat BDIH i jak również Cosme Bio. Więc na te certyfikaty warto zwracać uwagę, które zawsze pojawiają się na opakowaniu, wtedy wiemy, że ten produkt jest faktycznie świetnej jakości, jeśli chodzi o składniki i nie musimy czytać tego składu i wiemy, że jest wszystko ok, bo już inni po prostu za nas to sprawdzili. Więc jeśli nie chcecie się bardzo zagłębiać w te składy, wiedzieć, czy to jest dobry produkt, czy też nie, to po prostu warto wtedy zwrócić uwagę na to, czy te produkty mają certyfikaty, czy też nie i w taki sposób po prostu szukać dla siebie kosmetyków. Jeśli chodzi o składy jeszcze, to tak teraz przejdę do tego tematu, na co ja zwracam uwagę, czego unikam bądź bardzo ograniczam. Jeśli chodzi o składniki, których ja unikam, to na pewno jest to parafina. Staram się ograniczać silikony. Oczywiście nie wszystkie silikony są złe, więc to też na to warto zwrócić uwagę, że jeśli produkt jest silikonowy, no może niekoniecznie, ale ma w składzie silikon, to nie znaczy, że jest od razu produkt do wyrzucenia. Również bardzo, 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 bardzo ograniczam PEGI. Ograniczam również talk. Jest to taki składnik dyskusyjny, bym powiedziała, bo niektórzy twierdzą, że talk jest ok, niektórzy twierdzą, że niekoniecznie. Nie jest do końca aż tak przebadany pod względem tego, czy jest dla naszego zdrowia dobry, czy też nie. Jeśli chodzi o ten talk, bardziej tu chodzi o wdychanie tego produktu, tego pyłku, jeśli chodzi o puder, właściwie najczęściej jest używany w podkładach również, ale bardziej tutaj bym brała kwestię pudrów. Zazwyczaj w takich pudrach, które są matujące, mają mocno utrwalić makijaż, talk znajduje się na pierwszym miejscu, więc jest jego dosyć dużo. Są badania, które pokazują, że talk może wpływać na jego wdychanie, może powodować Rakotwórczość. Z tego co kojarzę, była sytuacja, może było ich więcej, nie wiem, ale słyszałam akurat o tej jednej, gdzie kobieta pozwała jedną z dosyć sporych marek o to, że przez ich produkt, którego używała regularnie, dostała raka jajników. Był to produkt, który już jest wycofany. Był to produkt, który miał głównie w swoim składzie talk. No i właśnie przez badania, dociekania tej kobiety, z tego co kojarzę, doszło do takiego wyniku, że jest to duże prawdopodobieństwo, iż ten talk sprawił, że niestety dostała raka jajników i faktycznie wygrała rozprawy sądowe, dostała za to odszkodowanie. Dlatego to jest taka żółta lampka się już zapala, że coś tutaj może w tym być. Oczywiście nie ma też co jakoś bardzo, bardzo dramatyzować, uważam, ale jednak warto mieć to na uwadze. Też ten składnik, tak jak wspomniałam, jest nadal badany dosyć szczegółowo. No i różne badania mówią w różny sposób. Natomiast jeśli jest możliwość ograniczania tego składnika, to myślę, że lepiej dla nas po prostu go ograniczać, jeśli jest to możliwe. Dalej, jeśli chodzi o składniki, których w ogóle unikam, to jeszcze Wam powiem, właśnie sobie zapisywałam tutaj na telefonie, żeby w razie zakupu jeszcze na to spojrzeć, bo tak jak mówię, też nie jestem chemikiem, nie jestem w stanie zapamiętać tych składników, tych nazw aż tak dobrze, bo po prostu nie stykam się z nimi codziennie. Jest to na przykład formaldehyd, albo inaczej E240. Jeśli chodzi o ten formaldehyd, on już został mocno przebadany i jest uznany jako rakotwórczy. Z tego co kojarzę też w ogóle został w Europie, nie wiem czy w Stanach również, wycofany ten składnik z produktów. Jest zakaz jego wykorzystywania właśnie w kosmetykach. Czasem się jeszcze zdarzy, że w jakichś produktach się znajdzie, ale zwracają na to uwagę i tego składnika w ogóle tak naprawdę już nie powinno być w kosmetykach. Jeśli jest, no to w ogóle absolutnie nie bierzcie. Kolejny składnik, który jest równie dyskusyjny jak talk, to jest fenoksyetanol. To jest składnik, który, no właśnie, niektórzy twierdzą, że nie jest zły, drudzy twierdzą, że jednak coś w nim może być. Oczywiście jeśli chodzi o fenoksyetanol, jego wykorzystywać można jedynie w stężeniu do 1% w kosmetykach, więc jest to naprawdę niewiele. I z tego, co znalazłam informację, to jest on szczególnie groźny dla kobiet w ciąży i karmiących. Badania wykazały drażniące działanie na skórę i błony śluzowe. Także jeśli można, to lepiej ograniczać, bądź lepiej w ogóle nie używać takich kosmetyków. Przyznam, że czasem jeszcze używam produktów, które mają w swoim składzie właśnie fenoksyetanol na samym końcu praktycznie w składzie, no bo jest jego mniej niż 1%. Natomiast jest to bardzo, bardzo rzadkie, jakieś pojedyncze produkty, bo też zwróćcie uwagę na to, że okej, w jednym produkcie, na przykład w podkładzie, mamy ten fenoksyetanol. Później możemy mieć go również w pudrze, możemy mieć go później w pomadce, w cieniach. No i tutaj już to stężenie się zwiększa, ponieważ to nie jest 1% albo poniżej 1%, tylko już w kilku kolejnych produktach to mamy, więc to stężenie na naszej twarzy staje się większe. Także też na to zwracać trzeba uwagę.
I ja staram się właśnie tego unikać. Jeśli chodzi o składnik, którego absolutnie unikam, to jest BHT. Jest to składnik, który jest wykorzystywany w kosmetykach jako antyoksydant i on może łatwo podrażniać skórę oraz oczy, wywoływać zaczerwienienia i niekiedy duszności. Jest to składnik podejrzany o działanie kancerogenne, czyli rakotwórcze. Także jeśli widzę w składzie, że jest BHT, to absolutnie nie ruszam tego produktu, nie chcę. Kolejny składnik jest to chlofenesin, jeśli dobrze to wymawiam. Oczywiście te wszystkie nazwy tutaj Wam piszę, więc możecie sobie przeczytać. Jest to konserwant. Jest to, słuchajcie, konserwant, który ma silne działanie drażniące, zwłaszcza osób z suchą i wrażliwą skórą. Wykazuje działanie na układ nerwowy. Zaleca się unikanie tego składnika kobietom w ciąży i karmiącym piersią, jak również dzieciom. Także też często zapala mi się lampka, gdy czytam, że jakiś produkt nie jest przeznaczony dla dzieci albo od jakiegoś tam wieku i wtedy mówię, ok, skoro dla dziecka nie jest dobre, to dlaczego dla dorosłego jest to ok? I też tak mówię, już mi się to nie podoba, coś tam już mi się w tym nie podoba. Rozumiem, że chodzi o to, że też dzieci, skóra dziecka jest mniej, jest delikatniejsza i też nie jest może organizm aż tak wytworzony na to, aby reagować na jakieś negatywne składniki. Natomiast jeśli można tego ograniczać bądź unikać, to warto, według mnie. Kolejny składnik, którego unikam, jest to DMDM. Jest to konserwant, jest to również donor formaldehydu, który, tak jak wcześniej na początku wspomniałam, jest on wycofany z obiegu, nie można jego wykorzystywać w kosmetykach. Jeszcze taki składnik, który bardzo często się znajduje w kosmetykach, również naturalnych, które nie mają certyfikatu, ale warto zwracać uwagę tym bardziej osobom, które mają wrażliwą cerę. Ja akurat zauważam, że nie mam z tym problemu. Jest to geraniol, jest to substancja zapachowa, dlatego ona również znajduje się na samym końcu praktycznie w składzie. Ale jest to składnik, który, właśnie ta substancja zapachowa, która może podrażniać skórę. I u niektórych może faktycznie tak się dziać. U mnie nic takiego się nie dzieje, więc staram się ograniczać, jeśli jest to możliwe, to fajnie, jeśli tego składnika nie ma, ale też nie ma dla mnie tragedii. Też jeszcze mam taką dla Was podpowiedź, że jeśli nie wiecie, czy dany kosmetyk jest dobry, czy też nie, czy warto po niego sięgać, czy może lepiej absolutnie unikać, to ja często korzystam ze strony cosdna.com. Tam wpisując sobie cały skład kosmetyku, wychodzi Wam odpowiedź, czy te kosmetyki są, czy te składniki są dobre, czy też nie. Więc to jest super, super ułatwiające, tym bardziej jeśli nie chcecie aż tak bardzo zagłębiać się w temat składników, nie chcecie ich zapamiętywać, tych nazw i tak dalej. To jest bardzo, bardzo pomocne. I teraz jeszcze odpowiem na pytanie, które dostałam, czy na klientkach również wykorzystuję tylko kosmetyki naturalne, czy też te klasyczne, standardowe. Jeżeli chodzi o mnie, mam takie podejście, że jeśli użyjemy raz danego produktu czy składnika, nic złego się nie wydarzy. Na większe wyjścia dla mnie jest ważne, żeby ten makijaż był maksymalnie trwały, żeby pięknie wyglądał na zdjęciach, jak najlepiej się trzymał, tak jak właśnie wcześniej wspomniałam.
Bardzo zależy mi na tym, żeby ta jakość makijażu była na jak najwyższym poziomie. Dlatego tutaj również oczywiście wykorzystuję już coraz więcej tych kosmetyków naturalnych na klientkach, natomiast również zdarza się, że wykorzystuję kosmetyki takie standardowe, klasyczne. W wielu przypadkach oczywiście chodzi o podkłady, które muszą być trwałe, wodoodporne, jak również pudry, aczkolwiek pudrów też już wielu używam naturalnych. Jeśli chodzi o konturowanie twarzy, również mieszam, różnie to zależy. Także bardzo dużo kosmetyków naturalnych używam, natomiast wielu również kosmetyków takich klasycznych, standardowych. Natomiast również bardzo zwracam uwagę na to, jakie te składy są w tych produktach. Nie wszystkie już kupię, na przykład nie kupię produktu czy podkładu, który zawiera BHT, tak jak wcześniej wspomniałam. I też nawet tworząc e-booka o podkładach dla wizażystów, które polecam, tam również zwracam już uwagę na składy i właśnie BHT absolutnie, wydaje mi się, że w żadnym podkładzie nie ma, może w Estée Lauder Double Wear, ale nie pamiętam, może ten był jednym takim wyjątkiem, bo jest to dla mnie ważne, żeby jak najbardziej ograniczyć te złe składniki w kosmetykach, nawet w pracy, pracując z klientkami, ale też nie jest tak, że używam tylko naturalnych produktów. I też słuchajcie, mam takie podejście, że nawet na sobie bym wykorzystała takie produkty, które nie są do końca naturalne, właśnie czy to na jakieś większe wyjścia raz na miesiąc, czy raz na pół roku, na jakąś imprezę, wesele i tak dalej. Dlatego, że no, chcę mieć pewność, żeby ten makijaż był mega, mega trwały. Wiele produktów naturalnych jest bardzo trwałych i na pewno po nie bym sięgnęła w większości, jeśli chodzi o mój makijaż, ale również te mniej naturalne bym wykorzystała. Więc nie mam tutaj takiej bardzo, bardzo mocnej schizy, jeśli chodzi o te składy i kosmetyki. Natomiast bardzo, bardzo na nie zwracam uwagę i staram się ich używać jak najwięcej. Jeśli chodzi właśnie o makijaż dzienny, używam ich w 90% myślę, kosmetyków naturalnych, natomiast jeśli chodzi o większe wyjście, byłabym w stanie użyć trochę więcej kosmetyków klasycznych, standardowych. Tak to wygląda u mnie, tak jest moje podejście do składów kosmetyków, tak to się u mnie zaczęło i dlatego zaczęłam się tym interesować. Dajcie znać, czy Wy również mocno zwracacie uwagę na składy kosmetyków, albo dopiero może zaczniecie zwracać na nie uwagę. Jestem ciekawa bardzo, jakie jest Wasze do tego podejście. Żegnam się z Wami i do zobaczenia. Cześć!